Posłuchaj tej potężnej porannej modlitwy i pozwól Bogu Cię chronić i wzmacniać. Dzień dobry, bracia i siostry. Dziś przynoszę Wam tę poranną modlitwę, aby rozpocząć dzień z wiarą, nadzieją i wdzięcznością. Pan jest moją twierdzą, moją warownią, tym, który mnie wybawia. Mój Bóg jest skałą, w której się chronię. Jest moją tarczą, moim schronieniem i moją obroną. Psalm osiemnaście dwa. Proszę, znajdźcie spokojne miejsce, zamknijcie oczy, weźcie głęboki oddech i skupcie swoje serce na tym, co pragniecie osiągnąć dzisiaj i w nadchodzących dniach. Złóżcie swoją prośbę z wielką wiarą i, jeśli chcecie, napiszcie ją w komentarzach, aby wzmocnić ją naszą wspólną modlitwą. Panie, w tym nowym świcie proszę Cię, abyś pobłogosławił mnie swoją niezmierzoną miłością i swoim nieskończonym pokojem. Niech Twoja obecność towarzyszy mi w każdym kroku, a Twoje światło rozjaśnia każde moje działanie. Pobłogosław moją rodzinę i wszystkich tych, których mi podarowałeś. Niech Twoja ochrona ich otacza, Twoja łaska ich okrywa i niech wszyscy doświadczą Twojej miłości w namacalny sposób. Pozwól mi być błogosławieństwem dla moich bliskich, abym mógł dzielić się Twoją miłością i być odzwierciedleniem Twojej dobroci w moim codziennym życiu. W świecie pełnym chaosu i wyzwań budzenie się każdego dnia jest cudem, Panie. Dziś czuję wdzięczność za ten nowy dzień, za ten boski dar, który mi udzielasz. Rozpoczynam ten dzień, uznając wszystkie błogosławieństwa, które dajesz mi każdego dnia. Proszę Cię, Panie, uczyń mnie posłusznym Twoim przykazaniom i usuń z mojego życia wszelkie przeszkody, które uniemożliwiają mi trwanie w komunii z Tobą. Spraw, aby moje serce było pokorne i otwarte na Twoją wolę. Proszę Cię, Panie, spraw, abym zrozumiał, że moje życie nie potrzebuje wiele, aby osiągnąć pełnię. Pomóż mi zrozumieć, że nie muszę być niewolnikiem rzeczy materialnych ani logiki świata, aby znaleźć pokój i dobrobyt. Niech moje życie skupi się na tym, co naprawdę ważne, na Tobie, na Twojej miłości, na Twojej mądrości. Daj mi pokorę, Panie. Pomóż mi żyć każdego dnia przy Twojej obecności, rozpoznawać Twoją rękę prowadzącą każdy mój krok. Weź moje zwycięstwa, moje porażki i moje smutki. Uczyń mnie silnym wobec bitew życia, weź moje słowa i moje myśli i prowadź je, aby wszystko, co robię, odzwierciedlało Twoją chwałę. Chcę, abyś Ty był najważniejszy w moim życiu, ponieważ bez Ciebie jestem niczym, bez Ciebie nic nie ma sensu. Jesteś moim światłem i moim zbawieniem. Jesteś skałą, która mnie ratuje, królem mojego życia, powodem, dla którego warto czekać, wierzyć i ufać. Bez Ciebie, Panie, byłbym zagubiony, zdezorientowany, żebrzący o to niewiele, co wydawałoby mi się zasłużone.
Jesteś radością mojego serca. W Tobie pokładam nadzieję, w Tobie istnieję. Nie ma nikogo poza Tobą, komu mógłbym zaufać, ani nikogo, kto mógłby mnie oddzielić od Twojej wiecznej miłości. Dziękuję Ci, Panie, że błogosławisz mnie każdego dnia, nawet jeśli czasami o Tobie zapominam. Zawsze jesteś gotów mi pomóc, wesprzeć mnie, wysłuchać mnie. Dziękuję za Twoją nieskończoną cierpliwość i za Twoją bezwarunkową miłość. Dziękuję, bo akceptując innych, odkrywam wielkie błogosławieństwo dzielenia życia z innymi, nawet jeśli są inni. W każdym z nich znajduję kolejny powód do szczęścia i odczuwania odbicia Twojej miłości. Pomóż mi dzisiaj, Panie, we wszystkich sytuacjach, z którymi muszę się zmierzyć. Niech wszystko, co robię, będzie zgodne z Twoją wolą i będzie dla mojego błogosławieństwa oraz dla błogosławieństwa innych. Chcę Cię chwalić i dziękować Ci każdego dnia, bo wiem, że każdy świt jest przypomnieniem Twojej obietnicy. Będziesz ze mną aż do skończenia świata. Amen. Panie, tego poranka chcę Cię prosić, aby ten dzień był pieśnią nadziei dla mojego życia. Chwała i błogosławieństwo Tobie, bo dajesz mi możliwość przeżycia kolejnego dnia, dnia dzielenia się, kochania, przebaczania i zbliżania się do Ciebie. Dziękuję, bo nie ma nic piękniejszego niż być w Twojej obecności, czuć Twoją miłość otulającą każdą część mojej istoty. Weź mnie dzisiaj i zawsze, Panie, abym był lepszy każdego dnia, abym był bardziej jak Ty. Pomóż mi zakorzenić w moim sercu ziarno Twojego słowa, aby wykiełkowało i wydało owoce Twojej wiecznej miłości. Wiem, że nie jestem doskonały, Panie, ale moim największym pragnieniem jest, abyś Ty był dla mnie najważniejszy. Ważniejszy niż jakakolwiek rzecz materialna, która mogłaby mnie od Ciebie oddalić. Chcę dążyć do dóbr niebieskich, do tych, które tylko Ty możesz dać, ponieważ kiedy jestem blisko Ciebie, moje życie ma sens. Otwórz moje oczy, abym zobaczył, co naprawdę jest ważne, aby wszystko, co robię, było zgodne z Twoją wolą i odzwierciedlało Twoją miłość. Pozwól mi odkryć, Panie, że nigdy nie jestem sam, że w każdej walce i każdym wyzwaniu, z którym się mierzę, Ty jesteś ze mną. Niech wiem w głębi serca, że trzymasz mnie za rękę, dodajesz mi otuchy i podtrzymujesz mnie, aby miłość zawsze objawiała się w moim życiu. Dziękuję, że przypominasz mi, że nigdy mnie nie opuszczasz, ale jesteś u mojego boku w każdej chwili, wzmacniając mnie swoją obecnością. Dziękuję za wszystkie talenty, które mi dajesz, Panie. Spraw, abym używał ich mądrze dla Twojej chwały i abym zawsze oddawał je na służbę innym. Niech w każdym miejscu, do którego mnie poślesz, będę świadectwem Twojej miłości i Twojego pokoju. Dziękuję, że dajesz mi możliwość bycia użytecznym w Twoim dziele. Dziękuję Ci, Panie, że pomimo burz, które mogą nadejść, zawsze dajesz mi spokój i jasność potrzebną do podejmowania najlepszych decyzji.
Chroń mnie każdego dnia, oświetlaj moją drogę i towarzysz mi w każdym kroku. Bardziej niż prosić Cię o coś, chcę Ci podziękować za wszystko dobre i za złe, bo w każdym doświadczeniu Ty mnie uczysz i wzmacniasz. Dziękuję, że się o mnie troszczysz, że zawsze mnie kochasz, nawet gdy o Tobie zapominam. Pomnóż moją wiarę, Panie, chcę jeszcze bardziej wierzyć w Ciebie, w Twoje nieskończone miłosierdzie i w Twoją wieczną miłość. Przedstawiam Ci moje życie, Panie, aby zostało pobłogosławione przez Twoje miłosierdzie, zarówno w tej chwili, jak i we wszystkich chwilach mojego życia. Błogosławiony bądź, chwała Twojemu imieniu, bo w Tobie znajduję moją siłę, moje schronienie i moją nadzieję. Nawet jeśli nadejdą burze, ufam, że w Twoje imię je pokonam, aby oddawać Ci chwałę i cześć na wieki. Chcę być żywym świadectwem Twojej miłości i Twojej wierności. Odnów moją istotę, Panie, odnów mnie swoimi darami i swoją łaską. Niech Twój Duch Święty zawsze mnie prowadzi i wylewa na mnie swoje dary i charyzmaty na służbę innym. Niech moje życie będzie stałym odzwierciedleniem tego, że Ty w nim jesteś i niech wszystko, co podejmuję, czynię z miłością, jednością i sercem pełnym Twojego pokoju. Chcę móc kierować i kochać ludzi, z którymi żyję, zanurzając się w Twojej nieskończonej miłości, bo to wszystko, czego potrzebuję, aby być naprawdę szczęśliwym. Amen. Weź moje serce, Panie, bo jest Twoje, napełnij je łagodnością, pokorą i miłością, abym działał jak Ty, niczego w zamian nie oczekując. Naucz mnie kochać sercem, Panie, bo wiem, że tylko Twoja łaska wystarczy mi, abym był naprawdę szczęśliwy. Moje życie nie ma sensu bez Ciebie, a w Tobie znajduję mój pokój i mój cel. Pomóż mi być narzędziem Twojej miłości w świecie, odzwierciedlając Twoje światło w każdym moim kroku. Bez względu na to, jak trudne jest moje życie, zawsze chcę być z Tobą. Oddaję Ci wszystko, czym jestem i w tej chwili chcę uznać, że Ty jesteś właścicielem wszystkiego, co mam, kim jestem i co będę robił. To jest chwila refleksji, chwila, aby oddać Ci wszystko, co przeżyłem do tej pory i co przeżyję, ponieważ ufam, że Ty będziesz prowadził każdy mój krok. Przyjdź, przejmij absolutną kontrolę nad moim życiem, Panie. Kocham Cię i ufam Tobie. Ty jesteś tym, który prowadzi moją drogę. Dziś chcę Cię również prosić za tych, którzy pełni trudności, kładą się spać smutni i przygnębieni. Proszę Cię, napełnij ich swoją miłością i swoim pokojem. Daj im siłę, której potrzebują, aby wstać jutro z nadzieją i determinacją. Błagam Cię, Panie, daj im inteligencję i mądrość, aby znaleźli drogę, która doprowadzi ich do rozwiązania ich problemów. Niech Twoje światło ich prowadzi i daje im pocieszenie pośród ich zmagań. Zawsze mnie kierujesz, Panie, tylko Ty znasz najgłębsze pragnienia mojego serca.
Dziś oddaję je w Twoje ręce, ufając, że w Twoim czasie nadejdą błogosławieństwa. Dziękuję, że zawsze objawiasz się, aby przypomnieć mi o Twojej miłości i Twojej nieskończonej dobroci. Dziękuję, że jesteś u mojego boku w każdej chwili, że wysłuchujesz moich modlitw i prowadzisz mnie swoim miłosierdziem. Panie, pomóż mi zrozumieć, czego ode mnie żądasz i abym był szczęśliwy, oddając się Tobie i kochając innych. Pozwól mi iść naprzód, ciesząc się istnieniem, które mi podarowałeś. Dziękuję za każdy dzień, za każdą chwilę, którą pozwalasz mi przeżyć. Tej nocy w Twoich ramionach spocznę, wiedząc, że Ty zawsze jesteś ze mną. Mój spokój to Ty, mój Panie, bo w Tobie znajduję mój pokój. Dziękuję, że mnie kochasz i błogosławisz, Panie. Pozwól mi być błogosławieństwem dla wszystkich wokół mnie, aby moja historia tego dnia była Twoim narzędziem do napełniania miłością i nadzieją wszystkich, którzy staną na mojej drodze. Niech moje życie odzwierciedla Twoje światło i będzie świadectwem Twojej wiecznej miłości. W imię Chrystusa Jezusa dziękuję Ci. Amen i amen. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i powtórz swoją prośbę do Boga z wielką wiarą i ufnością w Jego moc.